Okej, próbujemy pierwszy raz grać grę rankingową. Zobaczymy, czy nam to wyjdzie. Trafiliśmy jakiegoś rywala Serg coś tam. No i zaraz zobaczymy. Zobaczymy, jak to wygląda w ogóle gra rankingowa w trybie multiplayera. Wzięliśmy dwóch Mutonów, wzięliśmy dwóch sektoidów i wzięliśmy snajpera. Zobaczymy, jak na tym wyjdziemy. Ok, jesteśmy na rozdzielni. No dobra. Podzielimy się na dwa zespoły. Jeden zespół to będzie sektoid i Muton, drugi zespół będzie sektoid i Muton. A raczej podejrzewam, że mój rywal jest po drugiej stronie mapy, więc nie powinienem go raczej w tej rundzie spotkać. Ale zobaczymy, zobaczymy. Troszkę zaryzykowałem, biorąc na tą misję samych praktycznie obcych, tylko jednego człowieka. No ale zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Poza tym nie znam wszystkich umiejętności obcych, tylko tyle, ile grałem w sieci, znaczy grałem naszą sezon XCOMa. Mam nadzieję, że to jest moja pierwsza gra rankingowa. Troszkę się zastanawiałem, kogo wziąć na tę misję. Czy powiedzmy trzech żołnierzy, ale takich już troszkę doświadczonych, czy sześciu, nie, pięciu mamy żołnierzy, ale stworzonych głównie z obcych i jednego snajpera. No nie wiem, wybrałem taką opcję. Mam nadzieję, że nie będę jej żałował. Sektoidy są bardzo słabe, ale mogą iść na wabie. Przynajmniej taką strategię chciałem przyjąć na tę misję. Mutoni do walki, a snajper po prostu będzie czyścił, jeżeli by coś nam wyskoczyło. Dobra, na razie nic nie widać. Ok. Nie wiem, z kim w ogóle ja gram. Czy to jest jakiś wyborowy zawodnik, czy po prostu ktoś, który tak jak ja sobie włączył, bo chciał się sprawdzić w trybie gry rankingowej. Tu trochę podbiegłem, więc troszkę zaryzykowałem. Snajper na razie niech się rozgląda.
Rozkaz, wypatruję wrogów.
Mogłem to zrobić troszkę później, ale Tak jak przy pierwszym nagrywaniem mojego odcinka w trybie naszego projektu XCOM, troszkę się powiedzmy denerwowałem, to tak teraz też się denerwuję. Bardzo bym chciał wygrać tą bitwę, ale wiadomo, z człowiekiem się inaczej gra, inaczej się gra z maszyną, czyli komputerem. Nawet jeżeli się gra na tym impossible poziomie. No zobaczymy. W ogóle to jakbym tutaj chciał, to bym sobie złożył... O, coś tutaj się rusza. Coś strzeliliśmy. Ale chyba nie ustrzeliliśmy nic. Co to w ogóle jest tutaj? To jest żołnierz zwykły, szeregowiec prawdopodobnie. Klasa tego żołnierza to jest... Może być Assault z lekkim karabinem plazmowym. Dobra. Nie widzę, czy się włączył na Overwatcha, czy nie. Ale szybko podszedł, to trzeba mu przyznać. Kurde, ma chyba 6 żołnierzy aż. Okej. Spróbujmy połączyć umysły. Tylko teraz z kim? Nie wiem, z której strony oni będą mnie próbowali zajść. To jest troszkę ryzykowne, ale spróbujmy. Dobra, widzę. Widzę tą. To będzie bardzo ryzykowne, połączenie tych umysłów, ale a może ten drugi by mógł połączyć się umysłem. Tylko że teraz tu trzeba będzie uważać, żeby nas nie zaszli. Nie z tym. Nie z tym. Nie z tym. Tylko z tamtym chciałbym. Dobra, połączyłem się umysłami. Ile będą teraz szans? 53 dalej. No dobra. Spróbujmy strzelić. O kurde, nie trafiłem. Troszkę zawaliłem tym. Troszkę zawaliłem. Pierwszy błąd nasz. Mogłem granata rzucić. Ale czemu resztą się nie mogłem ruszyć? Co jest grane?
Co jest grane? Nie mogłem się ruszyć całą resztą mojej ekipy. To niedobrze, bo nie włączyłem Overwatchy. No to przegram tą pierwszą turę przez jakąś nie wiadomo z jakiej przyczyny. Dobra, jest sektoid. Dobra, nie trafił w naszego Mutona. A, tam się schowali, okej. Tu się wycofuje ten żołnierz. O kurde, trafił naszego Mutona. Niedobrze. Tu ktoś jeszcze idzie. To kolejny szeregowiec. Kurde, szkoda mi, że nie włączyłem tych Overwatchy, bo pewnie bym ich trochę wystrzelał w tej misji. No ale okej. Dobra, ten mi próbował strzelić, ale nie trafił. No dobra. Kurde, jestem tu połączony umysłem, to mi się nie podoba troszkę. W tym momencie. Kogo widzimy? 39, 36, 30. Okej. Okej. Mamy trochę mało czasu na zastanawianie się. Więc musimy działać. Zadziałajmy tak. Wejdźmy tu. Tutaj widzę tylko tego jednego, więc go załatwimy. Okej. Snajper póki co nikogo nie widzi. Sektoid nasz. Niech podejdzie tu. Widzi tamtego. Bardzo małe szanse na trafienie, ale niech próbuje. Okej. Muton. Mutonem podejdziemy tu. I będziemy się rozglądać. Tu pójdziemy tym. No i snajper Overwatch.
Osłaniam resztę oddziału.
Dobra, zdążyliśmy. Zobaczymy, co nasz przeciwnik robi. Podchodzi.
Niedobrze. Straciliśmy Mutona pierwszego. Choroba. A zabiliśmy tylko Sektoida. No niedobrze to zrobiłem. I snajpera mamy, kurde, nie za dobrze ustawionego, bo niestety nie mamy linii strzału do żadnego z tych naszych rywali. Troszkę go źle ustawiłem. No kurde, zniszczył mi osłonę. Dobra, moja tura teraz. Moja tura jest 25%. Dobra, ale musimy się wycofać. Teraz widzę ich więcej. Tego widzę. Tutaj widzę żołnierza i tu widzę żołnierza. Czy nasz snajper może się wykazać jakimś strzałem? Niestety, nasz snajper jeszcze nie może strzelać. Więc podbiegniemy. Teraz widzi, ale niestety nie w tej turze.
No chodźcie, brudasy.
Okej. Tu możemy do któregoś strzelić. Spróbujmy tu. Dobra. Trafiliśmy, ale nie zabiliśmy. Okej. Spróbujmy podejść Mutonem, który się nadział na jakiegoś Overwatcha. I kurde, trafił nas. Niedobrze. Niedobrze. Dobra, zabijmy tego jednego żołnierza, przynajmniej jednego. Ten początek zawaliliśmy, bo powinniśmy zabić tamtych. No niestety nie zrobiliśmy tego. No ale trudno, może coś jeszcze uratujemy. Najwyżej zagramy jeszcze jedną misję. Dobra, ten nie trafił. Nie wiem, ile ich zostało, tych żołnierzy przeciwnika. Ale ewidentnie widzę, że postawili jednak na naszych, na żołnierzy, nie na... Ojej, ktoś zginie. Kurde, straciliśmy sektoida. Dobra, jeszcze jeden idzie. I kurde, ten jest w jakiejś zbroi. A to jest ich snajper, dobra. Z umiejętną łowca. No to dostaliśmy łupnia w pierwszej misji. Przegraliśmy już ją raczej.
No, raczej przegraliśmy pierwszą misję. No trudno, trudno. Pierwsze koty za płoty. Widzę tylko jednego, tamtego. No dobra. To go ściągnijmy. No to jedziemy z nim.
Odstrzelony.
Dobra, zabiliśmy drugiego. A z sektoidem sobie kucniemy. Zostało nam jeszcze trzech do rozwalenia, raczej nie mamy szans, bo źle zaczęliśmy tą misję, ale już mniej więcej wiem, czego się mam spodziewać. Będzie strzelał do niego pewnie. On włączył się na walkę. No dobra. Szkoda, że przegramy tą pierwszą misję. Bardzo mi tego szkoda. No ale niestety nie można mieć wszystkiego od razu. Z tego tylko widzę, że mimo wszystko chyba jednak jest lepiej stawiać na ludzi.
Odstrzelony.
Widzieliście, załatwiliśmy drugiego. Wyjdziemy sobie tutaj, żeby mieć większy widok. Dobra, widzimy dwóch. Jeden jest, gdzie oni są? Jeden jest tu, a drugi się gdzieś schował, to tam leży, okej. Kucnijmy. I czekajmy, co zrobił nasz rywal. Stracił już trzech ludzi, zostało nas dwóch na dwóch. Tylko on ma snajpera i ma jakiegoś jednego żołnierza. Już tu ładnie podchodzi. Dobra. O kurde. To jest pewnie szturmowiec, tak. Szturmowiec i zabił nam sektoida. No i prawdopodobnie już wygrał tą misję. Mam snajpera kontra szturmowca i tego i no ten szturm... Dobrze to rozegrał ten facet, albo kobieta, nie wiem, kto to jest, ale dobrze to rozegrał.
No chodźcie, brudasy.
Pewnie Lightning Reflex ma ten żołnierz.
No, zobaczymy, co on zrobi. Snajperem pewnie pociągnie. Dobra, nie trafi. No i co zrobi z tym szturmowcem? Wycofuje się. Okej, my widzimy tego. Ale nasze szanse są minimalne, że go załatwimy pewnie. No bardzo małe. No ale przymierzmy. Dobra, zabiliśmy mu snajpera.
Wróg zlikwidowany.
Został snajper kontra szturmowiec. No jakbym lepiej troszeczkę początek zagrał, to może bym ich wykończył. No ale zobaczymy. Podszedł. Pewnie zrobi run and gun. Nie.
Jestem pod ostrzałem.
Nie, nie zrobił run and gun. No to próbujemy my. Przymierz. I zabity.
Pa, pa! Pestki się skończyły.
I wygraliśmy. <laughs> Mimo tego, że został nam sam snajper, pokazaliśmy mu, jak to się robi. I sam snajper wykończył cały jego zespół. Come on. <laughs>